Powerbank za 30 zł versus za 5000 zł. Za 30 zł możesz kupić najtańszy powerbank w Action, ale na szybkie ładowanie nie licz, ma tylko 12 W na wyjściu, no i diody informujące o stanie naładowania, które nie są zbyt czytelne. Ocena 3 na 10. A za 5 razy więcej możesz mieć takiego powerbanka. Ma ekran, który informuje Cię dokładnie, jaki jest stan naładowania, a także ile czasu zajmie, żeby tego powerbanka naładować. Ocena 7 na 10. A za niecałe 400 zł masz do dyspozycji takie futurystyczne, przeźroczyste coś, które może ładować urządzenia z mocą nawet 170 W, a sam powerbank może być ładowany z mocą 140 W. Ma 3 gniazda. Podłączę telefon, a drugim laptopa. A w sumie mógłbym jeszcze dodać trzecie, na przykład zegarek. No i dodatkowo ma też wodoodporność IP66, więc może nawet na niego chlusnąć woda, śmiało 9 na 10. A powerbank za niecałe 6000 zł ma aż 6 gniazd USB, w tym 2 USB-C 100W. No i możesz nim ładować zarówno telefon, jak i laptopa, a to jeszcze nie wszystko, bo z tyłu są normalne gniazdka. Jest nawet gniazdo zapalniczki. Ładując telefon możesz suszyć włosy albo zasilić cokolwiek innego. Mocne 10 na 10, no dobra 9, bo jest trochę za ciężki i nie mieści się do kieszeni. Jak widać, w tym przypadku różnice są znaczne i to nie tylko w rozmiarze. Obserwuj ten profil po więcej.